Drony są nieodzowne w wielu branżach, na przykład w rolnictwie do precyzyjnego rolnictwa, w ratownictwie, żeby dostarczać pewne materiały na miejsce wypadku, żeby też monitorować wypadek, w monitoringu miasta, żeby zwiększać bezpieczeństwo dla mieszkańców, w transporcie, żeby przesyłki można było transportować, w wielu innych branżach i to będzie się cały czas zwiększało, drony będą wykorzystywane w miastach, żeby ludziom się mieszkało lepiej i bezpieczniej. W świecie można byłoby teraz zaobserwować cztery kluczowe trendy. Pierwszy to jest autonomia, która występuje i w samochodach autonomicznych, i teraz w przestrzeni powietrznej, w dronach autonomicznych i prawdopodobnie te usługi, które teraz widzimy, będą w przyszłości wykonywane przez automaty autonomiczne. Dwa. Smart city, inteligentne miasta, oczujnikowane, opomiarowane, służące temu, żeby mieszkańcy się lepiej w tych miastach poruszali i się czuli. Drony też będą tą przestrzeń powietrzną w tym systemie integrować. Trzy. To jest cyberbezpieczeństwo i wszystkie elementy związane z nowymi technologiami, bezpieczeństwo, komunikacja, telekomunikacja i te systemy będą też niedługo zintegrowane z, z przestrzenią powietrzną. Cztery najważniejsze to bezzałogowa mobilność miejska, czyli ten przysłowiowy transport człowieka z punktu A do punktu B i to jest to, na co patrzymy wszyscy, to jest przyszłość, do której, do której zmierzamy. Miejska mobilność powietrzna to jest system, w którym widzimy, że niedługo, w najbliższym przedziale czasu, pomiędzy punktami w mieście będą osoby transportowane albo towary poprzez właśnie bezzałogowe statki powietrzne. To jest przyszłość, bo miasta są zakorkowane, więc my jako miasta patrzymy na to jako potencjał do wykorzystania przestrzeni, która obecnie jeszcze jest dos- dostępna i wolna. Kogo potrzebujemy do tego? Na pewno tę przestrzeń trzeba będzie zarządzać, ją monitorować, ją kształtować, budować ten trzeci wymiar miasta, bo to będzie trzeci wymiar miasta, który będzie odzwierciedleniem tego, co się dzieje na lądzie. Trzeba te dwa poziomy zintegrować, więc potrzebujemy ludzi, którzy będą potrafili administrować całym tym ruchem dronów. Myślę, że kandydat na te studia powinien przede wszystkim czuć odpowiedzialność. To jest nowa technologia, ona może budzić różnego rodzaju problemy i trzeba czuć tą odpowiedzialność za to, co się będzie w tym obszarze wykonywało. Przede wszystkim też skrupulatność, sumienność, bo będą też to sytuacje, które będą wymagały od człowieka działania pod pewnym stres, wpływem stresu, w sytuacjach nerwowych, więc tutaj kwestie opanowania emocji też będą istotne. No i przede wszystkim logiczne myślenie, to są elementy, które będą potrzebne bardzo, żeby powiązać wiele wątków, bo w tym systemie bezzałogowej technologii jest wiele wątków, których trzeba dotknąć, których trzeba zrozumieć. I właśnie te studia, które zaczynamy prowadzić, uczą naszego kandydata przejścia przez różne obszary, etapy, żeby nabrał tej wielkiej wprawy, umiejętności, wiedzy i ta umiejętność, umiejętność komplementarnego, szerokiego myślenia będzie kluczowa.
Obecnie brakuje, będzie brakowało ekspertów w dziedzinach, gdzie bezzałogowce pojawią się w większych ilościach. To jest zarządzanie kryzysowe, to jest ochrona środowiska, to jest monitorowanie przestrzeni. To być może też jest rolnictwo, które się cały czas rozwija i te nowe technologie tam powinny się pojawiać. I z punktu widzenia miasta brakuje osób kompetentnych, które potrafią doradzać miastu, jak zarządzać tą przestrzenią, jak rozmawiać z potencjalnymi biznesem, biznesami, które będą chciały wejść do miasta i realizować swoje usługi. Takich ludzi nie ma i to są kompetencje, które na pewno ci młodzi ludzie zdobędą podczas naszych studiów.